Najwyżej jak nic nie będzie brało, to sobie popływasz.
Pływać to bym nie chciał. Jeszcze o tej porze.
W neoprenach to ciepło.
Pływałem w czerwcu, właśnie tu. Kurde. Zmarznąć nie zmarzłem, ale się wystraszyłem. No dobra. To szykujemy teraz najważniejszy sprzęt.
Dobry.
Proszę bardzo. Kij średniej klasy Dragona. Jest to piąteczka. Teraz zobaczymy na linkę, jaką my tutaj założymy, ale to myślę, że pływająca. O, mamy tutaj taką. Linka też piąteczka, może być.
Piąteczka to znaczy?
Najdelikatniejsze, to znaczy u nas na jakie się łapie, to na trójki. AFTM, trójeczka ewentualnie. No, dwójka to już jest bardzo taka delikatna. Ale piątka jak dla mnie to wystarczająca jest.
O.
AFTM 5, 6, nie? Czyli piątka może być jednostronnie dociążona, a szóstka to jest taka, że jest jeden koniec dociążony i drugi.
I linka musi być dobrana do wędki.
Tak, do wędki. Mhm. Jeżeli mam wędkę właśnie z oznaczeniem 5, 5, ewentualnie 5, 6, no to musi być linka, nie? Też piątka. No bo jeżeli założysz trójkę, to nią po prostu nie rzucisz, bo albo możesz połamać, bo będzie za ciężka do wędki.
Mów.
Tu masz specjalny łącznik, który łączysz, to znaczy, wiesz, ja to zrobiłem tak, że po prostu skleiłem silikonem i też jest dobrze. O, tak to wygląda.
No a przypon z żyłki jaki długi jest?
To jest, przypon się kupuje, to są tak zwane koniczne, <clears throat> czyli jeden koniec, o na przykład ten jest gruby, a tutaj jest coraz cieńszy. O. I tutaj mam drugi, tu jest też właśnie, o, ten koniec jest gruby. O, o.
Aha, i on się zwęża.
Tak, to się kupuje specjalne. O, i tutaj już jest tam bardzo cieniutki. O, o. A tutaj do końca tego kupowanego przyponu konicznego dowiązuję już na przykład żyłkę 14 albo 12, czy nawet 10, jak na suchą muchę łapie.
Aha.
O, tak to wygląda. To jest cały zestaw muszkarski. O. Wiesz, o, tu masz oznaczenia. I to są przypony koniczne. O, czy taki się kupuje. O. Tu masz oznaczenia, jakie chcesz. Chcesz z końcówką tam 10, dziesiątką, czy jedenastką, czy nawet piątką. Ale ja przeważnie kupuję tam 12 czy 14 i dowiązuję koniec.
No.
No powiedz mi, która sucha, która mokra jest, a która nimfa? Co?
Nie, no ja nie wiem, bo ja nie za bardzo się orientuję na muchowe.
Znasz się coś na tym. To są jętki majowe. To jest właśnie na czerwiec tutaj. Popatrz. Roi się piękna jętka majowa. To kurczę, najbardziej na to lubię łapać. <clears throat> To są muchy suche. O, to wygląda jak chruścik. O, a to jest mała jęteczka. No teraz nie widzimy, żeby jakaś fruwała, to jej nie będziemy zakładać. Teraz to byśmy założyli, o, może taką muchę mokrą. Takiego chrusta.
I ona tonie tam mokra, tak?
Tak, tak, powinna utonąć. Ewentualnie o coś takiego. Pijawka, podobna do pijawki. O, ewentualnie tutaj mokrą taką mamy. O, nie chcę wyjść. O, to jest typowa mokra muszka.
A sam wiążesz też muchy, czy kupujesz?
Tak, tak. O. O, tutaj są robione przeze mnie. O, na przykład taka większa majowa. <clears throat> O, czy coś takiego. O, taka uwiązana przeze mnie. Ewentualnie o, taki chrust. Widzisz? O, tak to wygląda.
No to zakładaj, będziemy próbowali coś.
No.
To co wybierzesz? Tak na początek.
Może założymy tą, tak, tą pijawkę. Co?
No okej, no.
A może ty zdecydujesz?
No nie, no ja za bardzo nie tego, jak ja pierwszy raz z tobą jestem tutaj.
Aha.